Dzień dobry, Julia Przeździęk, Ważenie Gromdy, ze mną Popek oraz Mariusz Grabowski. Witajcie.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dobry wieczór.
Popek, a ty wolisz, jak się do ciebie ktoś zwraca Popek czy Paweł?
Wolę Popek, bo Pawłów jest milion, a Popka znam tylko jednego.
Tylko jeden, no właśnie. Która według was para będzie najbardziej tutaj emocjonująca jutro?
No myślę, że ten półfinał Don Diego Kubiszyn z Wasylem myślę, że będzie elektryzować najbardziej, bo wiadomo, że to jest eliminator do pasa i to mnie najbardziej interesuje, a kolejne walki, no to zobaczymy. Wiadomo, że w turnieju jest Gleba, myślę, że jest faworytem, ale zobaczymy. Wiadomo, że to jest boks na gołe pięści, jeden cios i zawodnik leży, dlatego wszystko jestem ciekawy, ekstra myślę, że fajne, dlatego nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia.
Popek, a czy jest jakakolwiek szansa, że zobaczymy ciebie kiedyś walczącego tutaj na gołe pięści w Gromdzie?
Mówię tak, nie mówię nie.
A powiedz mi w ogóle, czy ty teraz trenujesz?
Trenuję oczywiście, że trenuję. Mam za 3 miesiące prawdopodobnie walkę. Czekam na rączkę, jeżeli się zagoi. Wchodzę tam, jeżeli okaże się, że jestem niezdolny do pracy. Znajdę sobie pracę w cyrku, będę żonglował dwoma piłeczkami, bo czemu nie umiem.
Ale właśnie jak z twoją ręką? Czy po walce długo musiałeś odpoczywać?
No musiałem i muszę jeszcze rehabilitacja przede mną. Czekam cały czas do momentu, kiedy znowu przezwyciężę tu uderzenie już tak na mocno w ten worek, bo to mnie się blokuje, nie mogę porządnie przypierdolić, bo coś we mnie krzyczy, żebym jeszcze tego nie robił. Czekam, jak demony odejdą i zacznie się dziać już dobrze z moją łapą.
Mówisz, że za niedługo walka, a powiedz, czy ta walka odbędzie się na gali, na której już walczyłeś?
Nie, jeszcze nie walczyłem na tej gali, ale jeszcze nie będę nic zdradzał.
Ale nie wykluczamy też Gromdy, dlatego skupmy się dzisiaj na Gromdzie i myślę, że też to nie jest przekreślone, że Popka nie zobaczymy na Gromdzie. Widzimy, że Popek na Gromdzie jest, a kwestia walki myślę, że niebawem się dowiecie. Cały czas rozmawiamy.
Teraz tak, walka wieczoru, najgłośniejsza walka, Don Diego oraz Wasyl. Wasyl powrócił po perypetiach, które działy się u niego na Ukrainie. Powiedz, czy trudno go było tutaj ściągnąć, czy on już sam chciał wrócić?
Wiesz co, Wasyl chciał sam wrócić, ale wiadomo, że sytuacja na Ukrainie jest taka, a nie inna, dlatego myślę, że już wszyscy się do tego przyzwyczaili i miejmy nadzieję, że ta wojna się skończy jak najszybciej, a tutaj Wasyl musi też zarabiać i pokazywać się kibicom i zarabiać na rodzinę. Wiadomo, żeby utrzymać rodzinę, też musi zarobić, a myślę, że tutaj Gromda i walki, które kocha, są dla niego, dlatego jestem ciekawy tej walki jutrzejszej. Myślę, że tutaj był pewny siebie na ważeniu. Zobaczymy, co jutro pokaże. Myślę, że Don Diego wiadomo, że też łatwo skóry nie sprzeda i przyjechał po wygraną. I myślę, że tutaj mamy taką nutkę niepewności, taka walka 50 na 50. Mam nadzieję, że będzie się podobała kibicom i przede wszystkim myślę, że o to chodzi, żeby były te emocje. Gromda wzbudza emocje i te emocje my chcemy dawać. Mam nadzieję, że jutro zawodnicy to pokażą i te emocje będą dawać.
Jubileuszowa gala, 10. I właśnie Don Diego, który powraca po ostatniej swojej freakowej walce. Powiedz, czy to będzie najbardziej wyczekiwany pojedynek w historii właśnie kariery Don Diego?
No wiesz co, myślę, że tak, ale dlatego ja myślę, że cieszę się, że taka walka jest właśnie na Gromdzie, bo ta nasza kariera w Gromdzie dwuletnia, myślę, nie jest zbyt długa, a wszystko wskazuje na to, że kibice nie tylko w Polsce, ale i tak samo na świecie pokochali Gromdę. Dlatego się bardzo cieszę, że tutaj dowodzę. Cieszę się, że tutaj jest Popek z nami, wiele innych osób, które nas wspierają, chcą wspierać. Dlatego myślę, że tutaj tworzymy taką rodzinną atmosferę i przede wszystkim pewnie o to w tym wszystkim chodzi, bo nie zawsze pieniądze są najważniejsze. Widzimy się, co teraz się dzieje we frikach, każdy marzy o pieniądzach. Myślę, że niektórzy gromdziarze też już o tym marzą i żeby dostali więcej, ale myślę, że jeszcze muszą powalczyć w Gromdzie, żeby gdziekolwiek móc bardziej zaistnieć, bo ja myślę, że Gromda jest stworzona dla nich, a oni już się rwią na inne pułapy, ale myślę, że nawet ta, powiem szczerze, doświadczenie tych zawodników w gołych pięściach, to myślę, że frikowi zawodnicy nie powinni w ogóle się do nich zbliżać, bo pewnie gromdziarze ich pozabijają, bo jak widzę tutaj Glebę i innych zawodników, którzy chcą walczyć z Glebą albo z innymi, to myślę, że nie ma to sensu.
Widziałam też Remiego, który jeszcze chyba niestety nie jest zdolny do walki, ale czy zobaczymy go na Gromdzie 11?
No wiesz co, my wszystkim dajemy szansę, jeśli ktoś tylko chce i zgłasza gotowość, dlatego jest gotowy. My tutaj no, niczego nie wymuszamy, wiadomo, że my musimy wszystko wypracować i myślę, że ta otoczka Gromdy i cała federacja, wszyscy ludzie, co są w Gromdzie, po to są stworzeni, żeby po prostu wspólnie się wspierać i wspólnie iść razem. Dlatego myślę, że tutaj droga dla wszystkich zawodników jest otwarta i tylko trzeba zgłosić gotowość i jedziemy i mamy to.
Myślisz, że najtrudniejsze jest dla zawodników zgłoszenie się i sama odwaga, żeby tutaj przyjść, czy moment, w którym oni nie wiedzą, z kim będą walczyć jeszcze?
Ja myślę, że zgłoszenie jest najprostszą metodą, tylko później jak ktoś się już odzywa z Gromdy do nich, to jest później problem, bo wiadomo, że później są wymówki, że zgłosił mnie mama, tata, wujek, ciocia i ja o tym nie wiedziałem, dlatego.
Czyli sama rozmowa rekrutacyjna jest trudna.
Tak, myślę, że już wtedy jak telefon dzwoni z Gromdy i się mówi Gromda, to każdy jest sparaliżowany i myślę, że ja już apeluję do takich zawodników, którzy po prostu zgłaszają, a później mówią, że ich noga albo ręka boli, to dlatego nie zgłaszajcie się. Ja bardzo proszę, nam w Gromdzie są potrzebni wojownicy, którzy po prostu chcą walczyć, chcą się pokazać, a nie po to, żeby po prostu pokazać na Instagramie dziewczynie czy komuś, że ja zrobiłem zgłoszenie do Gromdy i do mnie nie zadzwonili. No nie, dlatego my tych chętnych, którzy po prostu się zgłoszą, coś potrafią na pewno weźmiemy, ale po prostu mówię, no żeby to jakoś wyglądało, a nie po to, żeby się zgłosić, a później telefon albo milczy, albo po prostu po jednym telefonie już nie odbiera, bo wiadomo, że ktoś z Gromdy dzwoni.
Popeka, czy ty też weryfikujesz tutaj zawodników, którzy wchodzą do Gromdy?
No oczywiście, bardzo czekam. Ja czekam teraz na Brytyjczyków, jak oni się zachowają na Gromdzie, będą dawali sobie radę. Bardzo jestem ich ciekaw, bo wiadomo, no Polacy tutaj wiedzą, co to znaczy Gromda. Niektórzy pływają tu jak ryba w wodzie, a Większość tych Brytyjczyków znam dzisiaj, się znam się dalej przed mordeczką się masz, pamiętasz, jak 11 lat temu żeśmy siedzieli i ten, a ja nic nie pamiętam. <laughs>
Czyli ty ich znałeś wcześniej?
Znałem tak samo jak ostatniego mistrza, który przegrał z Balboą. Tak, byliśmy sąsiadami, nieraz przesiadywaliśmy razem u siebie w domu, ale ja pamiętam tylko, co się działo wczoraj. Mam nadzieję, że będę pamiętał, co będzie jutro i tyle. <laughs>
Tutaj pytałeś jednego zawodnika, co ma w torbie, ale niestety chyba nie ma tego, czego oczekiwaliśmy odpowiedzi.
To był żarcik.
Popek, a czemu powiedziałeś jeszcze, jak się ciebie spytano, czy już masz swoich faworytów na bank?
Bo mam.
Na bank.
<laughs>
Będzie napad na bank.
<laughs> Możesz stawiać? Ty nie możesz.
Ja mogę wszystko. <laughs>
To ile postawisz?
Postawiam swoje złote zęby, jeżeli przegram, to stawiam po prostu z tego z tombaku.
To był <laughs> Popek oraz Mariusz Grabowski. Dziękuję wam bardzo za rozmowę.
My dziękujemy i wykupujcie pay-per-view na gromda.tv. Pamiętajcie, jutro się widzimy, na pewno nie będzie miękkiej gry. Zapraszamy serdecznie.
Gromda 10, oglądajcie już jutro o godzinie 20.
To będzie strzał w dziesiątkę.
Tak jest.